Ciepłej herbaty poczęstuje cię pan. Pomyślałem, to świetnie, takie niebo na ziemi grzechów. Nikt nie przelicza, nikt nie szpera w szufladzie. Pomyślałem, to świetnie i spojrzałem na adres, lecz deszcz rozmył litery i już nie wiem, gdzie jest niebo do wynajęcia. Bosko, bosko. Niebo z widokiem na raj. Tam, gdzie spokój jest święty, no bo święci są pańscy. Szklanką ciepłej herbaty poczęstuję cię. Gdy wróciłem do domu, gdzie się błękit z betonem splata, Wawel wysoki sięgający do gwiazd. Zaparzyłem herbatę w mym pokoju nad światem, milcząc, nic nie straciłem, pewnie tak jest i tam. W niebie do wynajęcia.